Siemanko widzowie, z tej strony, witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Kuba i dzisiaj będziemy rozwalać kolejne pudełko, czyli to oto pudełko, które dostałem wczoraj wieczorem. Niestety nagrałem wcześniej film, prześlę wam też go na mój kanał, ale on, wiecie co widzowie, dlatego przerwało mi ten film, bo właśnie no nie będę wam zdradzać całej prawdy, bo nie mogę, ale mogę wam powiedzieć, że przez przypadek mi się nagrywanie wyłączyło. I zapraszam was na moje nowe dwa kanały. Zapraszam was na kanał Kuba Games i na Kuba Plus. Na Kuba Games będę, to jest mój kanał gamingowy, tam będę nagrywać głównie Minecraft. A na kanale Kuba Plus będę nagrywać inne gry niż Minecraft po prostu. Czyli Robloxa w przyszłości, bo muszę się jakoś zalogować. Nienawidzę tego. Nienawidzę logowania się. To jest okropna rzecz. Więc po prostu pokażę wam teraz te moje dwa kanały. Więc wchodzimy na YouTube'a. Ja to muszę na Chromie chyba niestety. O, tu w prawym górnym rogu mam swój profil, klikam go. I tutaj mam przełącz konto i tutaj kliknąłem pokaż wszystkie kanały i pokazało mi tylko jeden mój kanał, czyli Kuba, i kliknąłem utwórz kanał i dwa razy to kliknąłem i stworzę sobie nowe filmy. Jak widać, ja mam już dwa suby aż, więc Więc mam aż 4 suby. Dopiero wczoraj dobiłem 4 suby wieczorem i na 5 subskrypcji zrobię specjal. I niestety nie mogę wam tego powiedzieć, bo to będzie niespodzianka, bo to będzie... A zresztą nie wiem ja wam jak to powiedzieć, tak nie mówiąc całego. Ale wpadajcie na moje dwa kanały, link wam dam w opisie. Oczywiście je zasubskrybujcie z dzwoneczkiem obydwa, aby nie pominąć żadnych nowych filmów. I oczywiście też wchodźcie na mój główny kanał vlogowy Kuba i też go zasubskrybujcie z dzwoneczkiem, bo tam się naprawdę dużo dzieje. Więc przechodzimy do rozwalania. Od razu na sam start kopiemy to. Czekajcie widzowie. Dobra widzowie, jesteśmy z powrotem. Oj. Co jest? Kurde. Fuck. Fuck. Kurde. Co jest? Dobra. Lecimy. Chyba nie zabiłem. Nie no, żartuję widzowie. Kurde mój pan, kurde mój pantofel. Lecimy, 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 lecimy.
Sorry, widzę, że nic nie mówię, ale jestem skupiony. Bum! Co jest? Co się z tym stało? No, to w ogóle się nie rozwala, widzowie. Trzeba to jakoś... O, wiem. Będziemy niszczyć drzwi. Uwaga. <laughs> Jak to wygląda? Co jest? Nie ma. No widzowie, to jest efekt końcowy. Żegnam was i serdecznie. Muszę już kończyć, więc żegnam się z wami serdecznie i pa pa.